Na lewą rękę. Nick Ongenda grający swój pierwszy sezon w Europie. Bardzo ciekawy zawodnik, o którym też mówił mi dzisiaj Selçuk Ernak. Grający przede wszystkim efektownie, mający świetny zasięg ramion. Dynamiczny, atletyczny i on otwiera wynik tego meczu. Przeciwko Dnipro, o ile dobrze pamiętam, miał cztery wsady, jeśli nie pięć. I on teraz zalicza przechwyt do końca. Ongenda i dwa wsady na otwarcie tego meczu. Mogą mieć dużą pociechę w tym sezonie. Dobre zagranie do Andersona i ten kończy z góry. Świetnie ustawiona zagrywka zza linii końcowej. Grał przeciwko Anwilowi, dawał się przepchnąć, ale jak widzimy z pół dystansu i to trudny rzut po obrocie.
Nie będzie
Umie trafić Ongenda. I O S R, znakomite ścięcie po linii końcowej. I McGlynn idealnie znajduje kolegę. Nelson czeka na Sulimę, patrzy, znajduje Turnera. Ładny zwód Brytyjczyka. Trzeci niecelny rzut z rzędu, ale jest też kolejna zbiórka w ataku. I Funderburk dorzuca dwa punkty. Nick Bresci. Pięć punktów różnicy. Teraz Taylor schował się przy linii końcowej i punktów nie zdobywa. Wybija piłkę Ongenda, mają Nelson i łatwe punkty Petraska. Asysta Nelson, punkty Petrasek, ale to wszystko zaczęło się od przytomności umysłu Nicka Ongendy. No, gra dzisiaj niemal perfekcyjny mecz na razie.